Witam serdecznie, Łukasz z tej strony. Chciałbym Wam teraz pokazać już naprawdę końcowy efekt zaszalowania i już jak jest wykopane na gotowo przed przykryciem, bo u nas my będziemy dawać wykop folię. Tak chce kierownik budowy u mnie. Jeżeli chodzi o podłoże, to podłoże mamy tak mocno stabilne, że nie potrzebujemy chudziaka, dawać tego chudego betonu. <clears throat> Także powiedział, zostawiamy i wykładamy folią. On wie lepiej, on się na tym zna, także <clears throat> tak robimy. A kilka dni przez ten dłuższy weekend nie robiliśmy nic. Co święto, co było, co wypadło. Po prostu nic nie robiliśmy. Przyjechałem i byłem bardzo mile zaskoczony, bo padało u nas też 2 dni. Nic się nie poobsypywało, tam bardzo drobne, naprawdę znikome, praktycznie zerowe, nic. Jeżeli chodzi o jakieś tam większe ubytki, nie ma żadnych dużych ubytków. Beton mamy wyliczony, wychodzi mi dokładnie tam niecałe 19 metrów sześciennych. Mamy pół kubika więcej na słupy, jeden i tam drugi. Tak samo już są, wszystko jest na gotowo zrobione, czyściutko. A jeżeli chodzi o beton, mamy beton zamówiony, będzie tak w piątek. Jutro przyjeżdża już zbrojenie o godzinie gdzieś 12, 12 pierwsza. Dostałem dzisiaj telefon, że będzie gotowe zbrojenie, jutro będę miał. Plan na jutro mamy taki, znaczy na dzisiaj mamy tak, żeby jeszcze folią wyłożyć. Będziemy takerować z góry. Folią wyłożymy. Jutro jak przyjedzie zbrojenie, żeby chociaż wrzucić zbrojenie. W czwartek wszystko razem powiązać, razem z bednarkami, obspawać dookoła. Co mogę powiedzieć na temat tego szalowania? Czasochłonne, ale jeżeli są dwie osoby, jest to do wykonania w takiej postaci. Naprawdę ktoś się postara. Według projektu wszystko robić. Proszę bardzo. Ja jestem bardzo zadowolony. Nie spodziewałem się tego, że to tak będzie wyglądało.
A jeszcze wam powiem jedną rzecz, że był kierownik budowy. Nawet niespodziewanie, bo my wyjechaliśmy ten dłuższy weekend, co był teraz. Wyjechaliśmy te parę dni, nie byliśmy w domu. Odwiedził nas tutaj kierownik budowy. Dostałem od niego telefon. I to, co od niego usłyszałem. Także jeszcze bardziej mnie to podbudowało i zmobilizowało, że warto takie rzeczy robić. Bo on powiedział, on już tyle lat siedzi w tym i jeszcze takiego czegoś na budowie nie widział. No i to jest wszystko książkowo wykonane, jeżeli chodzi o takie szalunki. Mówi, żadna firma, co zna, nie wykonuje takich szalunków. Także <clears throat> tak delikatnie mówiąc, mogę się tak pochwalić. Super, naprawdę. My się zabieramy zaraz za foliowanie, wykładanie folii, wykopie <clears throat> i będziemy przygotowywać wszystko już do zbrojenia, do wkładania zbrojenia. Tyle wystarczy, ona musi mieć troszeczkę tutaj też luzu, nie? Ona pod naporem betonu, to wiesz, się rozejdzie ładnie.
No musi.
No, to co tam.
Musi, musi, panie kolego.
No to cieszy mnie to bardzo. No, dobrze, że te kołki są.
No. Bo tak by był mały problem.
Tak nam przytrzymuje, nie? Folię.
Weź tutaj szybki. Jest jeszcze, dobra. Witam serdecznie, Łukasz z tej strony. Mamy kolejny dzień wczoraj. Nawet nie wiedziałem, rozładowała mi się bateria. Później się okazało, że ładowarka mi nie ładowała baterii i już wczoraj nie nagrywaliśmy nic. Dzisiaj musimy tylko dokończyć, folię wyłożyć. Zbrojenie już mamy. Będziemy tak samo dzisiaj wrzucać. Tam pan inżynier Kawłowski wymiata trochę wody, bo tam miejscami na łączeniach to trochę jak będzie mógł wymieść, to wymiecie. Myśmy po tej wodzie tak nie chodzili. Nawet sam stwierdził, że teraz widać, jak to fajnie równo wszystko jest wybrane, bo woda stoi praktycznie po całości. Nie jest gdzieś tam, że w jednym narożniku spływa, jest więcej czy mniej. Dzisiaj padało całą noc. I mamy jeszcze tutaj ten jeden kawałek, tam dwa kawałki. No i słupy jeszcze, nie? Ale tą 70 z przodu to zostawimy. Zobaczymy, czy będziemy dawać tam na tą 70 z przodu teraz. Na razie to... No dobra, no to słuchaj, to najwyżej się ją zostawi, a możemy ten... Jutro tą tam ofoliować i wrzucić te zbrojenie jutro tam. Bo w piątek i tak przyjeżdża dopiero beton. W sobotę postaram się zrobić takie podsumowanie, bo tam też widziałem, były zapytania. Ktoś tam pisał do mnie prywatnie tak samo, czy zrobię takie kosztorys, znaczy kosztorys, takie podsumowanie, ile do tego etapu wyniosło mnie wszystko. Zrobię wszystko po prostu, ile tak samo z transportami. Ech.
Te drobniejsze rzeczy mam tam pozapisywane. Sam jestem ciekawy. Mniej więcej ja wiem, jaki jest ta grubsza suma, ale te drobne rzeczy trzeba jeszcze podoliczać i zobaczymy. Powiem Wam też, ile zostało mi wycenione za tą pracę i ile nas to kosztowało w naszym wykonaniu,
Łukasz, nie wyłącz na razie i chodź tutaj.
ile zaoszczędziliśmy. Dobrze.
Patrz, jak woda poszła pod ten.
Pod drugą folię.
Dobrze, tam z tamtej zmiotłem lepiej.
No i dobrze, ale ona wsiąknie tam zaraz, bo tam już masz ten.
Moment, zobacz.
Patrz, jak był w zeszłym tygodniu deszcz potrzebny, to nie było.
No.
No ale dobrze.
Przytrzymaj ją weź to lekko do góry. Ja do końca z folii zmiotę, bo ona nie wsiąknie, jak nie zmiotę do końca z folii. Tą dechę.
No już weź zabierz tą dechę. Tam kawałek, no już nie masz jej, dobra.
Czekaj, czekaj jeszcze sekundę.
Już.
Czekaj, bo wychodzi na folię czy pod folię?
Pod folię poszło.
No to dobrze.
Nie? No. No tak jak mówiłeś, w życiu są tylko piękne chwile teraz dla ciebie. Tak? Dobra, mamy. Będzie.
Chodź tutaj.
O co, od tamtej strony. O. No i dobra. No, masz rację, jest ta, jest ten.
Grubsza.
Ta jest grubsza. No, dużo grubsza. Znaczy się, no dużo grubsza, no. Czuć, nie? Tamta fajnie tak się... Ale też jest mocna, nie?
Nie przeszkadza, mocna jest, no. To ważne, jest mocna.
Też jest mocna. No. Tylko mi się wydaje, że ta jakby na bardziej na słońcu może była, to bardziej krucha by była, co?
Na słońce była elastyczniejsza.
Mówisz?
No jasne. Zimno jak będzie, to będzie krucha. Uciekło tylko w prawą stronę. Ale teraz już nie przesuwa.
Dobra, zostaw tak jak jest, bo to jest już końcówka tu. Nie ma co ten. O.
Dobra.
Do siebie.
Spokojnie.
Widzisz?
Co widzisz?
Jeszcze.
No dobra, no. Nie krzycz.
To musisz podnosić, bo nie przesuwać, bo będziesz dziurawił ten. O, już dziura dziury są.
To jest nieuniknione.
Jak nie uniknąłem. No co mi na mnie rzucasz? No nie, kurde.
Ty mnie wodą ile razy oblałeś i...
To teraz odwrót bierzesz, tak? One chyba za długie są zrobione.
Co są za długie zrobione?
No jak te będą ci wchodziły.
Te wchodzą w nie, żeby się razem związywały też.
A po co masz te druty?
Ha?
To są do tych krat?
To są tak. To są te elki do łączenia.
No to właśnie.
No. Też to możemy od razu ten. Zobaczcie, tutaj mamy 13.
Tam mamy 10.
Patrz, jak to już pięknie wygląda, jak już ten.
No, tak. Już nie przerywać, bo słuchajcie, 10.
Mucha ciąży. Tutaj jest 10,5. Byśmy musieli minimalne.
Co? No widzisz? Będziemy przesuwać?
No trzeba by było, tak?
Dawaj do tych.
Tak, żeby się z prętami stykał. Masz?
No.
Dobra, ja później się wyrówna zaraz. Ja muszę zaraz sobie zrobię taki chwytak i tylko delikatnie będę unosił i przesuwał. Jest tam, stykają się, czy wychodzą tam?
No chodź zobaczysz.
No. Minimalnie jakby mógł pójść tam za pręt jeszcze, ale...
A ten jest na środku. Ten pójdzie w tą stronę trochę przecież.
Mówisz?
No jasne.
Coś mi się wydaje, że on jest pewien.
No zobacz. Daj.
Ale dobra, to już jest...
No to weź miarę, zobacz.
25. 20, widzisz.
No musi iść.
No, a, w tą stronę.
No.
No to trzeba było jeszcze lekko go w tą stronę.
Poczekaj chwilę, poczekaj.
Weź go tam na tym wysokości tego, no. Dobra.
Masz?
No. Więcej nie trzeba.
No i tego byśmy musieli tutaj tak wsunąć. A później
Tak, suniemy tak, no.
tego.
Ale teraz proponuję, co, gdzie dawać którego? A czemu nie położyć końcówki na środku? Nie, mniej więcej.
No bo i tak będziemy tego ruszać tutaj, czy nie? Czy wsuwamy tylko? Wsuniemy, nie?
Suniemy tylko. Po co włazić? Trzeba było klęknąć i przesunąłbyś. Ładnie. No dobra. I tak jest za mocno w tą stronę całą.
Środek tutaj. Środek, znaczy się no w tym miejscu gdzieś, tak?
No. No dobra. Dobra, to potem się będzie zakładało te, to będziesz z miarką to od razu podłożysz te i ustawisz. No nie wiem, czy będziesz najpierw przed skręcaniem ustawiał na tych, czy po skręceniu?
Nie, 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 już no bo po tego mogę.
Po skręceniu, nie?
Stanąłeś tak blisko tego brzegu.
Tutaj się nic nie dzieje, Łukasz. Jest tak ubite, że... Które bierzemy? Tego w poprzek co jest idzie?
No możemy, no jak chcesz.
No dawaj. Który to jest? Ten? Ile on ma?
6, 6,20. Dobra. Spróbujemy związać jeden narożnik. Spróbujemy. Znaczy ja spróbuję, bo chwilowo jestem sam. Inżynier Kawowski pojechał, bo nam folii brakło tam kawałek. Ten jeden z dłuższy, znaczy ten dłuższy i ten krótszy tutaj. Pomógł mi tylko kilka zbrojeń wrzucić, żebym mógł. Zobaczymy. Pierwsze wiązania. <laughs> Nie za długie wejdą. Zobaczymy na razie jeszcze to mniej więcej stoi tak jak powinno. O. O. 23. To jest 23. To powinno wychodzić mi mniej więcej 12, 11.
Nie wziąłem młotka żadnego, żeby to przesunąć. Albo. No tutaj będzie za dużo, tak? Trzeba zrobić tak, że unieść jeszcze i włożyć to za te. Nie. O, w ten sposób. Tak jak teraz. Właśnie. I mamy. Mamy to. I teraz mamy troszeczkę. <laughs> To co puknąłem wcześniej, by trzeba było puknąć teraz w drugą stronę. No. Dobra. Tak zostaje. Oła, trzeba na pręty, na te druty uważać. 12,5. 13 może być. O, nawet. Tak zostaje. 23, 23. Dobra. Teraz patrzymy, czy pręty nam wejdą. Jakby tutaj go... Wchodzą. Wszystko według instrukcji, którą przekazał mi Łukasz Budowlaniec. Pasuje. Jeżeli byśmy dłuższe zrobili, no to by nie weszło. Byśmy mieli problem. A tak jest na styk. Nie? Nigdy nie kręciłem zbrojenia nawet. Nie miałem takiej okazji. Ale jak to się mówi, wszystkiego się człowiek uczy, tak? Całe życie się człowiek uczy. O, może tak lepiej zabrzmi. Nie wszystkiego się może nauczyć, ale się uczy całe życie. Sprawdzimy na zakrętkę. Tu do narożnika. Tu drugi.
Kurczę. Wiadomo, u mnie to trochę potrwa dłużej niż u tych, co się zajmują tym na co dzień. Ale jaka satysfakcja, samemu się zrobiło. Pasuje. Wyliczyłem. Zaczyna coś się dziać, tak? Ten narożnik tutaj te spiął. Na dwa chyba, nie? Raz tak. No. Wystarczy. Super. Tu jeszcze tu mamy końcówkę. No i mamy jeden pręt skręcony. Super. No i tak jeszcze <laughs> 46. Jak pamiętam dobrze. Tak było chyba 46, tak. No. 46. Trzeba uważać, bo można sobie nogi tak poharatać. Już mam zresztą trochę poharatane. Ale mamy całe zbrojenie wrzucone. Tu mam wszystkie już powiązane. Został mi tylko ten narożnik i jedno łączenie wzdłużne. Jutro tylko doszaluję, do zbroję kominy dwa.
I dwa słupy. Dwa słupy, podkładki, bednarki i mamy gotowe do zalania. Ale jeszcze wcześniej musi przyjechać kierownik i stwierdzić, że wszystko jest w porządku. Zobaczymy, my już się powoli zbieramy, tam kierownik, znaczy mój inżynier Karbowski zbiera powoli sprzęt. Jest troszeczkę zabawy jednak z tym wszystkim, ale efekty też są i to cieszy. Weź ten.
Nagrywasz? Nie.
Tak, weź ten młotek też już rzuć tutaj. To miarkę możesz też w sumie wziąć, bo ja mam tutaj rozmierzone, tutaj już jest na tak jak powinno być. Dokręcę te dwa jeszcze, te dwie elki i robimy rząd. Tam to trzeba dokręcić, a nie zaginać. Tu mamy. No. O, my już mamy na dzisiaj koniec. Ciekawie to <laughs> też wygląda. Tutaj mamy troszeczkę przekrzywiony, bo ta tabelka była długa, w transporcie się troszeczkę skrzywiła, ale już tu jest wyprostowany tylko tamten kawałek. To już jutro. Teraz to fajnie, teraz tak, żeby cały dzień było jak teraz. Fajnie chce się robić. Tu jeszcze też delikatnie nadrzucić, ale to już nadrzucimy, jak będziemy dystanse podkładać. I teraz to też nie ma sensu, bo i to... No. Przejdziemy jeszcze tam. Jest zabawy. Tu też mamy, jeszcze mi został tutaj ten narożnik do połączenia. Jedno wzdłużne. <clears throat> Tam przy garażu już wszystkie mamy powkładane.
O, wszystko połączone. Naprawdę, jak to jest wszystko do kupy spięte razem, o, mogę pokazać, o, nawet już nie mogę unieść. Nie? Tu są elki, tam są elki. Tutaj pancerne zbrojenie. Tu też wszystko już jest połączone ładnie. Tu jest tak samo. Cacuszko, jak to Łukasz mówi. I chłopacy. No. Także jutro będziemy dwa supy jeszcze szalować. Znaczy szalować. Fu, co mi te szalowanie cały czas w głowie. Zbroić. Tu jeszcze będę musiał dwa startery zrobić, też na supy. One będą szły do samego wieńca. Bednarki. Podkłady. To jutro. Także dzięki i do usłyszenia.